Witam, ja jestem Chcesztomasz, a w dzisiejszym filmie będzie unboxing takiego dozownika mydła w płynie. Jest to Dettol, ostatnio dosyć często w telewizji występuje w reklamach. Pomyślałem, no czemu nie, zobaczymy, jak to działa, czy to ma sens. No, kosztowało to bodajże po 35 zł. I podstawowa moja, że tak powiem, zagwozdka, czy da się tu nalać inne mydło i w jaki sposób. Więc cóż, pięknie zapakowane. Blisterek, jest wszystko ładnie opisane po polsku. Co my tu mamy? No nie jest to chyba polska firma. Chociaż, no nie wiem, nieważne. Jest cała instrukcja na tym zielonym. Jak tego używać. I dołączony jest do tego jeden wkład. On jest antybakteryjne mydło w płynie, więc zabija 99% bakterii. Wow! No zobaczymy, co mamy wewnątrz. Jak to do końca wygląda. I czy musimy ciąć to, czy możemy to otworzyć bez cięcia, ale chyba bez cięcia się nie obędzie. Chociaż da się. Więc tak, mamy sam dozownik i wkład tego mydła. Sam dozownik jest taki, no powiedzmy, no nie jest jakoś tam brzydki. Nie jestem też jakiś tam cudowny. No, kształt jego jak dla mnie całkiem przyzwoity. Tu mamy całą tą głowicę taką, z której będzie lać się to mydło. I tu jest jakaś pewnie czujka, że jak podłożymy rękę, będzie nam tutaj z tego kapało, lało się, no nie wiem, jeszcze nigdy nie miałem czegoś takiego, więc za chwilę się przekonamy. Pod spodem oczywiście jest miejsce na umieszczenie. Wow, dosyć dużo tych baterii wchodzi, bo aż 3 sztuki, więc no prądu to niestety dużo je. No ale zastąpimy je akumulatorkami, więc myślę, nie będzie z tym żadnego problemu, że jest ich aż 3. No ale fajnie, że są dołączone w zestawie, nie? Tu nie musiałem tego otwierać, wystarczyło wyciągnąć ten czerwony plastik, ale Ok. Zatrzasnęło się, zamknęło. Z tyłu jest włącznik, wyłącznik tego cuda. W środku jest tylko miejsce na to właśnie mydło, żeby je tam wsunąć. Nie pamiętam dokładnie, ile kosztowały same te mydła, gdyż no tutaj szału nie ma, tu jest tylko 250 ml, więc no właśnie. Na długo to na pewno nie wystarczy, ale myślę, że jakimś tam sposobem, no pewnie w dosyć banalny sposób, można zdjąć to i napełnić dowolnym swoim mydłem. No i to będzie całkiem ciekawa opcja. To jest jakiś zapach classic czy coś w tym stylu. Pozytywna opinia Centrum Zdrowia Dziecka. Wow. Ok. Przejdźmy do testów tego cuda. Odklejamy sobie tą naklejeczkę. Wtykamy do urządzenia. Przodem, przodem, pewnie tak. Nastąpiło takie kliknięcie, więc pewnie dobrze to już się tam zamontowało. No i co no? Czas to przetestować. Włączymy z tyłu. Miejmy nadzieję, że baterie są ok. No pierwszy raz może być cienko, gdyż urządzenie się nie napełniło jeszcze tym mydłem. No dalej coś nie leci. No. No jest. <laughs> Haha. Jest jedna porcja idealna. <laughs> Wyszło z kadru. Jest jedna porcja idealna tego mydła. No to powiem, że to całkiem fajne. Dziach. Jest jeszcze jedno. No nic, nie będę się bawił tym, bo całe mydło stąd wleję. Myślę, że urządzenie jest ok. Zobaczymy jeszcze zapach tego mydła. No jest taki też przyjemny. Myślę, że no, chyba warto kupić takie coś. Szczególnie, że pewnie da się to napełnić, ale to w innym filmie. Dzięki za oglądanie i w sumie ten film był na zapomniane 200 subów. No fajnie, fajnie, że oglądacie. I czasami wiem, że wam się to, co pokazuję, przydaje. Zadajecie pytania. Ja staram się wam pomóc, więc o to chodzi. Dzięki!